Cześć, dzisiaj odcinek o moim pierwszym dronie Mobula sześć. Zapraszam do materiału. Happymodel Mobula sześć. Dron, którym możesz latać w domu. Ja osobiście wybrałem wersję z odbiornikiem FrSky i silniczkami dwadzieścia pięć tysięcy. W sumie też nie bez powodu. Oprócz tego, że będę latał w domu, będę latał też na dworzu. Zobaczmy, co jest w środku. Oczywiście najpierw sam dron. Zapakowany w folię bąbelkową. Na pierwszy rzut oka wygląda wszystko ok. Plastiki dobrej jakości. Nie są to żadne wydruki. Widać, że to są wtryski. Tak jak wspominałem, wybrałem wersję z silniczkami dwadzieścia pięć tysięcy. Jeżeli chcecie, możecie wybrać wersję dziewiętnaście tysięcy. Zapewni Wam to dłuższy czas lotu, ale będziecie mieli większe problemy podczas latania na zewnątrz, na czym w sumie mi zależy. Całość to all-in-one board, czyli płytka z wszystkimi układami sterowania dronem. Od dołu znajdziecie gniazdo U S B do podłączenia z komputerem. Wszystkie silniczki mają swoje wtyki, bardzo łatwo w razie awarii wymienić je. Cała konstrukcja wydaje się bardzo sztywna. Górna kopułka jest bardzo twarda. Będzie na pewno stanowić dobrą ochronę dla naszej kamery. Zobaczmy, co jeszcze dostaliśmy. Instrukcja obsługi. Niestety widzę już w języku angielskim. Na nasze szczęście bardzo łatwo wszystko da się przetłumaczyć. Mamy tutaj schematy naszej płytki, objaśnienia, co jest gdzie, jak wyglądają standardowe P I D-y, jak powinniśmy ustawić całego Betaflighta. W komplecie otrzymujemy jeszcze jeden zestaw wszystkich śmigiełek wraz z śrubkami i przyrządem do ściągania śmigieł. Mam nadzieję, że się nie przyda, ale kto to wie. Oprócz tego mamy śrubokręt. Powinien pasować do wszystkich śrubek. Cztery u góry, tak, do każdej z nich będzie ok. I również pasuje do śrubek mocujących silniczki. W wersji, którą ja zamówiłem, dostajemy również cztery baterie. Wystarczy nam to na kilkanaście minut lotu. Każda z nich jest trzysta miliamperogodzinowa.
Dostajemy jeszcze naklejki Happymodel. Trochę duże, ale gdzieś się nakleimy. W pudełku mam jeszcze ładowarkę, ale przejdę do niej za chwilę. Tak więc cały zestaw wygląda całkiem imponująco. Baterię montujemy od dołu. Musi nam tutaj wejść w takie saneczki. Ja już mojego drona wcześniej zbindowałem z aparaturą, także po podłączeniu od razu się łączy z nią.
Telemetry recovered.
Proszę bardzo, słyszeliście aparaturę, jak się połączyła. Może jeszcze raz podłączę, abyście usłyszeli dokładnie dźwięk łączenia z aparaturą.
Telemetry lost.
Dokładnie taki dźwięk musicie usłyszeć, to znaczy, że macie poprawnie połączonego drona z aparaturą. A tak wygląda dźwięk alarmu. Szybkie uzbrojenie i wyłączenie. Po odszukaniu właściwej częstotliwości kamery, obraz w goglach od razu też się pojawia. Proszę bardzo, tak to wygląda u mnie. Co tu jeszcze dodać? W samym zestawie to tyle. Może teraz części, które warto dokupić. Tego normalnie nie otrzymujecie. Może zacznijmy od samych śmigiełek. Widzicie tutaj dwa zestawy. Mam nadzieję, że nie będę musiał ich używać. Mam tyle, bo nie chcę czekać miesiąc, zanim przyjdą nowe. Oprócz tego mam jeszcze ładowarkę U S B na sześć baterii. Ułatwia to naprawdę ładowanie. Nie musicie ich co chwilę przepinać, tak jak to jest w oryginalnej ładowarce. Na co warto zwrócić uwagę przy tej ładowarce, że jest to ładowarka high voltage, czyli do wyższych napięć cztery trzydzieści pięć wolta, a nie jak standardowo cztery dwadzieścia. Oprócz tego mamy opcję przełączania natężeń zero przecinek dwa ampera i zero przecinek sześć ampera. Oryginalna ładowarka również ma taki przełącznik, niestety nie jest opisane, jakie amperaże na jakiej pozycji. Na zdjęciach widzieliście pobór prądu, ale nie jestem przekonany, czy to jest właściwy. Samo podłączenie baterii to szybki proces. Wpinamy max do sześciu baterii, montujemy w ładowarkę, może być od telefonu, albo gniazdo U S B C w laptopie, w komputerze. Ostatnim dodatkiem jest coś, co jest mega, mega potrzebne i praktycznie za darmo.
Jest to gumka recepturka. Utrzymuje baterię w jednej pozycji. Zapobiega wyślizgiwaniu się z tych sanek. W sumie to chyba na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do sekcji komentarzy na dole. Zachęcam również do lajkowania filmu. Pomoże mi to, naprawdę, naprawdę mi to pomoże. Każda subskrypcja jest również mile widziana. Na razie.